Witajcie w pierwszym sezonie serii Roblox Prawdziwe Życie. W tym sezonie poznacie trzech głównych bohaterów, a są to Jacob, Max i David. Jacob, czyli główna postać całej tej serii, ma 16 lat. Mieszka on ze swoim kuzynem Maxem, a jego tata umarł w wypadku, jak był mały. A jego brat David przychodzi do niego od czasu do czasu. Max ma 16 lat. Jest on wielkim fanem klubu piłkarskiego Real Madrid. Tymczasem David ukrywa sekrety. Ma on 20 lat, posiada on broń. Max i Jacob jeszcze o tym nie wiedzą, więc jak potoczy się historia? Przekonajcie się tego, oglądając serię Roblox Prawdziwe Życie, sezon pierwszy.
Ja idę bracia obudzić. Nara. Pobudka. Do szkoły. Wstawaj. Do szkoły. Jacob.
Co? O, siema.
Do szkoły.
Że jakie to się muszę ogarnąć, a ile jeszcze do szkoły?
O, ubieraj się i do...
A ile jeszcze?
5 minut.
Co kuźwa, dobra!
Śniadanie nie zrobiłem wam, ale do szkoły. Jacob, złaź już.
Mam wszystko, mam.
Dobra, no to pójdźcie do auta. Ja nie chcę zaś mandatu dostać przez was. Będę jechać szybciej.
Dobra, czas zobaczyć, kto ma live'a może. Może ma live'y jakieś. Ej Max, ej Max. No zobacz, jaki live jest na TikToku tego typa, wiesz co zawsze. Patrz. <laughs>
Siadajcie. Bardzo ma swoje sprawy.
O, dzwonek, dzwonek jest.
Nara.
Dzień dobry.
Dzień dobry, chłopacy.
Dzień dobry, dzień dobry. Powtórzenie dodawania, ta. Mhm. Głupi nie jestem.
No niestety to jest obowiązkowe coroczne, jakby trzeba powtórzyć dodawania. Nie wiem dlaczego, bo umiecie trochę więcej, chociaż wy to średnio. Tak naprawdę. Może obecność sprawdzę, tak żeby było. Dobra. Wy jesteście. Tylko wy?
No chyba.
No ale dlaczego?
Jak na razie.
No dobra, no. No to tak zapiszcie sobie do zeszytu lekcja temat i powtórzenie dodawania.
Spóźnił się.
Proszę.
No zapisałem. Ty, co to za alarm? Co to za alarm?
Czemu jest alarm?
Co to było?
Ja nie wiem, co się dzieje?
Ty kuźwa. Ej, ej. No. Ej, czemu przyjechało? Straż przyjechała.
Jest fire alarm, jest fire alarm.
Ty.
Ej.
Wytyfy.
Dzieci powoli, powoli,
Proszę pana.
Tam zapraszam każdego ucznia, bo dzisiaj była próbna
trzeba się wydostać z budynku. Dobra, no. Trzeba wyjść z budynku, wyjść z budynku.
Dobry.
ewakuacja. Nauczyciel powinien wam powiedzieć.
Nie wiem, czy mu pan powiedział.
Co ja? Prawda, nie, nie, ja nie dostałem takiej informacji ani na mailu, ani na Facebooku, nic nie dostałem.
Mówiłem to dyrektorowi szkoły. Dyrektor szkoły powinien pana ten.
No to dyrektor nie informuje.
A jeżeli nie poinformował pana, to już nie mój biznes.
Ej, Max, Max, ej, chodź na bok, ej, chodź na bok, chodź na bok.
Dzisiaj miała być ten. Dzisiaj miała być próbna
No ale proszę pana,
Ej,
ewakuacja.
no dobra, no ale no, pan dyrektor mnie jakby, no
uciekamy ze szkoły? Ej, uciekamy ze szkoły? Uciekamy? Uciekamy? Tak? Dobra. Czekaj, to jeszcze nie.
No to
powiedział.
Szybko, szybko.
Mhm.
Idź, idź, idź.
No, do widzenia, do widzenia.
zapraszam każdego ucznia.
Tędy, tędy.
Czekaj, jest tu dwóch, ale powinno jest jeszcze dwóch.
Chodź, chodź.
No co za głupki, zgubili się.
Jest, Uciekamy.
Ja chcę ich.
Dobra.
Proszę pana! Proszę pana, czekaj pan!
Nie odzywaj się! Trzeba ich znaleźć.
No gdzie?
Ale oni uciekają.
No właśnie, uciekają.
Widział nas.
Ej, idę, przy cmentarzu są, biegnij po nich.
Dobra, gdzie się chowamy? Gdzie się chowamy? Gdzie się chowamy?
A co tam pana ucznia robią koło szpitala?
Gdzie się chowamy?
No właśnie się dziwię, proszę pana.
Gdzie się chowamy?
Idioci.
Tu za to, no. Dawaj.
Gdzie oni są?
Jest! Dobra.
Nie ma ich, no co za...
A proszę pana, ja niestety to nie mój biznes, że pan tracił uczniów, ale...
Dobra.
No ale to oni są jakimiś pałkaszami.
Możemy próbną ewakuację odwołać i zrobić ją jutro najwyraźniej.
No trzeba odnowić, proszę pana, bo jak widać pożar, to mógł pan nie powiedzieć tylko, że jest ewakuacja, no bo oni sobie uciekli.
Jest. A czemu, ej, czemu on tutaj przyszedł? Ej, czemu? Kim ty jesteś?
Siema.
Znaczy chodzi o to, że...
Ej, ty też uciekłeś?
Nie wiem, czemu dyrektor pana nie poinformował.
Ej, ty też uciekłeś?
Jeszcze raz?
Ty kim jesteś?
Też uciekłem.
Mhm. Ach, no to gdzie idziemy, Max?
Nie wiem.
Dobra, siema.
Dziwny typek. Dobra.
Oho, zobaczysz tam do nich.
Sem. Uważaj.
Są.
Kuźwa, jadą, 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 skaczemy, czy nie?
Nie, nie.
Dobra, ja nie skaczę, czekaj. Ło! Nie, koniec. Uwagi dostaniemy. Nie widzą nas chyba.
Nie, patrz.
Uwagi dostaniemy. O, gdzie ty poleciałeś? Co jest? Ja. Jeszcze... <clears throat>
Co to za auto?
Dobra, to mała. To faktycznie auto stoi na tym. No to trzeba, niech ktoś weźmie tego, niech ktoś wezwie.
Uciekaj!
Do sklepu, dobra, ja do sklepu. Nie, uwagę dostałem.
Miała być w szkole.
Co? W szkole? No właśnie się okazało się, że nam lekcję odwołali. Max jest tutaj. Max, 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 chodź, no. Lekcję nam odwołali, to nie?
No, no, no.
No, lekcję nam odwołali.
No, prawda.
Czemu tam widziałem straż pożarną twojego nauczyciela stojącego? Bo przejeżdżałem.
No i właśnie lekcję odwołali, bo tam coś się działo, bo się paliło.
No, a ja się spytałem nauczyciela, powiedział, że jest próbna ewakuacja.
Nie ma próbnej ewakuacji.
Do auta.
Ale
Ta.
Ja. Dobra, ja sobie zjem coś.
Pa, pokażę ci, pokażę ci, pokażę ci, pa. Widzisz, napisane, odwołali.
Gdzie my teraz jedziemy?
No dlaczego, a co ty myślałeś?
Jezu.
No patrz, straż pożarna tu jeszcze stoi.
Czemu tutaj są twoje trzy te same auta? <laughs>
Czekaj!
No bo to auto było na promocji. Wsiadaj, wysiadaj. Idzie.
Nara, nara.
Ej! Wiesz, że mam klucze do domu zapasowe.
Do domu, do domu.
Jak? Ten, gdzie? Jest tam, jest tam. A ty masz klucze? Masz klucze? Musisz mieć, pewnie.
Wziąłem.
Dobra. Wziąłeś?
Wziąłem.
Dobra. To idealnie. Zamykam drzwi. Weź zamknij, bo ja nie mam w sumie.
Zamykam.
Dobra.
O, nie zapalone. A gdzie jest nasz tata?
Tata?
Pa, pa.
No. A to ten. A ty jesteś przecież moim kuzynem, a nie?
No wiem.
No więc ty masz swojego tatę.
A.
A ja mam też swojego. No. A mój, no jak byłem mały, to wypadek miał.
Gdzie jest twój syn?
No. A co?
I sam mieszka.
No mieszkam ten. Przecież my tutaj mieszkamy.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Po co podjechał? Policja kuźwa jedzie. Nie.
Co?
Nie. Nie, oni, ej, nie, nie, nie ma?
Ty! Wynocha! Wynocha.
Chowamy się w ciuchach. Dobra, w ciuchach się chowam. Nie zauważ. Szybko
Co tam jest?
O, przepraszam,
napisz. Szybko.
Cześć.
przepraszam, przepraszam. Jest tu dorosły człowiek? Ktoś dorosły?
To jest.
Tak. Tak. Co pan chce?
To ja szybko.
No dzień dobry, no ja dostałem zgłoszenie, że tutaj chłopacy z tego domu
No.
Siema.
uciekli ze szkoły, no i nauczyciel się
No. No.
Chodź.
przepraszał, miałem to zrobić.
Chodź, chodź za mną.
Do widzenia.
Szybko. Do ciuchów. Chodź.
Do widzenia.
Dobra. O, bo
Dobrze, jakie ciuchy mają. Dzień dobry. Jacob.
Wiem.
Wiesz, że będziesz miał problemy. Bo policja to przed chwilą przyjechała.
mam to gdzieś. Max, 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 Max. Uciekamy.
Mam cię wydać?
Siema.
Cio, cio, cio.
Siema.
Co tam?
No to jak, a ty jak ty miałeś na imię? Już nie pamiętam.
Jake.
Ogólnie to, no do naszej chaty no podjechała policja, jak widziałeś.
No, widziałem.
No.
Ojedzie policja, żart.
Ale kurwa, uciekaj.
Pomoc.
Dopóki patrzy w telefon, to można uciekać.
Dobra, skacz tutaj, skaczę, raz się żyje.
Dobra, za chwilę
Ała, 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 ała,
Ja pier...
ała.
A nie lepiej powoli zejść?
Ej, cięcie, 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 czekaj, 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 czekaj.
A nie lepiej powoli zejść?
Ej, Max, wstawaj, wstawaj.
O.
Dobra.
Chodźcie panu.
Max, ty... Dobra, Max żyje.
Nikogo nie ma.
I oni są.
Ale ktoś jedzie.
Ej, chodźcie może do motelu.
Gdzie?
Chodźcie do motelu.
Gdzie? O.
Bo tu nie poszli. Tutaj niebezpiecznie. Nie.
Z domu jakieś.
To nie widzę. Dobra, zamówię im coś.
Hola, hola, chłopacy, dzień dobry, co tam?
Co tam jest?
Ej, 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 ej!
Ej,
Uwaga!
Ej, yo!
oj.
Dwa.
Ej, co się dzieje?
O.
Proszę, odsuń się! Strzelę cię naprawdę! Człowieku.
Wywalę jednego.
A ty kim jesteś?
Nieważne. Wywalę jednego.
Ty przecież ty do szkoły z nami chodzisz.
Cicho.
To niech oni tu pójdą.
Mam po kolegu zadzwonić?
Niech oni pójdą z tego terenu naszego.
Max, Max,
Mam.
Terenu gangu.
Max, nie.
10. 9.
Kuźwa ma broń! Max, Max! No, mój brat ma broń! Kurw! Dobra, nie, ja nie patrzę.
A ty odłóż tego akasza. Słyszysz?
Ja lepiej nie patrzę, nie, nie, nie.
Słyszysz? Do twojego domu.
Ej, halo, Jake.
Łaź.
Mój brat ma tego broń.
A masz!
Max?
Wy stąd walajcie. Nie wiecie, jakie są tereny?
Nie. A kto, co tutaj mieszka?
Powaliłem jednego!
Kurwa, tych dzieci ma pilnować.
Chodźcie!
Max!
Chodźcie!
Max! Ale...
Coś mu się stało?
Nie wiem, <laughs> chyba trzeba po karetkę zadzwonić. Nie wiem, chwilę, dobra, ja zadzwonię po brata. O, halo, David.
Co?
Z Maxem to się dzieje.
Łatwo.
Czekaj, przeszukuję go.
Ciekawe do szkoły robicie problemy.
Szybko, przyjedź. Ty no, jeszcze teraz Jake, tam ktoś jest, szybko, proszę cię, tam ktoś jest. Nie no, kuźwa!
O co chodzi?
On udawał!
Co? Do mojego auta, poczekaj. Do mojego auta chodź.
Kuźwa, nie, nie. Max umrze, nie.
Poczekaj do bagażnika.
Max umrze.
Czekaj.
Nie, nie, dobra, trzeba po karetkę. Co? Czekaj, skąd ty masz taką broń?
Ej, tyły! No to ja się może schowam do auta, no. No, dobra. Mnie nie ma. Dobra, 300.
Mam po wsparcie zadzwonić czy nie? Przyjdzie 10, czyli 11 na 2. Wybierajcie. Dajecie mi go, daję wam spokój. Chodzę bez broni i chcę was widzieć bez broni.
O kurde, dobra. Widzowie, co tam się dzieje?
Chodź, chodź. No, możesz wejść. Pozwalam ci.
Gdzie młody?
Ja ci nie powiem. Ja mam kolegę przy nich. Jak krzyknę, to on ich zabije. To nie będzie żaden interes, kolego.
Kolega.
No, patrz, patrz po prawo. Nie widzisz go?
O, tak łysego.
Ale co z tego, że jest łysy?
Mu się ręka trzęsie, gdy już trzyma broń. 16-latka by nie postrzelił w ogóle. Coś śmieszne, kolego. Mam zadzwonić po 10? Chcesz? Czy nie chcesz?
No, nie wiem, nie chciałbym, ale słuchaj.
No to dawaj młodego.
No daj tego jednego, jakiegoś, któregoś z nich.
Którego? Którego?
A tam uważa.
Czekaj, weź nie właź tu. Kulkę ci strzelę, chłopie. Wyłaź stąd, ja ci dam jednego.
Kulkę mnie strzelisz.
No kulkę, no we dwójkę stoimy przy tobie, chłopie.
Serio.
Jak ci kulki, władujemy ci w głowę kulkę. Biorę tego jakiegoś.
No.
Czekaj.
Ja biorę tego. Ja biorę, przepraszam.
No to bierz tego, no to bierz tego, jakiego chcesz bierz. Jeden zostaje u nas, kolego.
Tego biorę.
Po tych 10 to co możesz iść po niego.
Potem pójdę po drugiego. I już z kolegami.
Halo? Kto? Max! Max, Max, Max! Max!
Nie będę wam braci. Do auta.
A go trzeba do szpitala?
Nie.
Lepiej tak.
Przeżyję.
Ale on dostał tego. Nie wiem, co teraz.
Kulkę dostał, przeżyję.
No.
A nocujecie dzisiaj u mnie.
A ty czemu masz broń, mi teraz powiedz?
Nie interesuj się.
No nasz tata mówił, żebyśmy nigdy broni nie mieli. A ty co teraz?
To co, nie mieliśmy mieć?
No broni nie mieliśmy mieć. Nigdy. A ty masz broń.
A co się z ojcem stało? Co się z ojcem stało? Przez to, że nie miał broni.
No,
Napadli go. Bo nie miał broni. Jeżeli ty wiele o mnie nie wiesz.
ale on miał wypadek. Przecież.
No to ci nie mówi, no to ci ktoś nie mówi prawdy. Widzisz? Wstał. Do mojego tam.
Max! Max?
Pokaż wam, gdzie spicie. Chodź na górę.
Max, napij się wody lepiej. Napij się wody, bo dostałeś.
Nie, nikt nie pije.
No lepiej tak.
Ale to jest wasz pokój. Tu śpicie, tu macie kibel. Tu śpicie jeden dzień.
Mhm.
Powiem wam jedno. Został tam jeszcze jeden. Nie wiem, kto to jest. Nie będę się tym interesować. To już jest wasza sprawa. Okej?
Mhm. A ty czemu masz broń? No właśnie.
Bo mogę.
Ta nie możesz.
Tego...
Nie możesz mieć broni. Nasz tata mówił, że nasz, ale wiesz, co mówił nasz tata, no.
Nasz tata nie żyje, człowieku!
No. No ale a ty pamiętaj, co mówił, a nie.
Ale on może mieć pozwolenie na broń.
No może, ale no.
Właśnie, no mam. Mam ci pokazać. To do mojego pokoju iść.
No dobra, no nie
Ale nie, bo się dowiesz, co jeszcze mam. Do mojego pokoju nie włazić.
Ej, ktoś dzwoni do mnie. Halo?
Daj ten telefon.
To do niego.
Halo. Ej.
Daj ten telefon.
Mamy jednego z waszych kolegów.
Telefon daj.
Biorę.
Daj ten telefon.
Mamy jednego z waszych kolegów. Jeden z was musi tu przyjść po niego. Jak nie, to macie 10 minut.
Daj ten telefon.
Daj mu ten telefon.
Daję. Daję.
Macie 10 minut.
Dobra, ja...
Jak nie
Dobra,
Ale o co chodzi?
przyjdziecie, to dostanie kulkę.
bo... Już sam jadę z kolegami.
Ale o co chodzi?
Masz przewalone.
O co chodzi?
Daj jakąś
Ja o co chodzi?
Dobrze wiesz, o co chodzi.
broń. Ej, daj jakąś.
Dobrze wiesz, o co chodzi.
Daj jakąś broń, ty.
Nie wsiadać cię, jadę sam.
A, sam.
Pilnujcie domu.
Daj to.
Weź powoli, bo tam ten, bo on tam miał niby jechać.
Ej, tam coś leży, leży coś tam.
Ej, kuźwa, ci kuźwa.
Cii, cii, cii. Leży tam coś.
Widzę.
Tam Aka chyba leży.
O kurwa, kurwa. Co to jest?
Ile broni?
Co to jest? Stary, dobra, zostań tu, zostań tu.
Ej!
O kurwa, o kurwa.
Odejdź! Odejdź!
Idę.
Odejdź!
Ty, jak się tej broni...
Mam przy sobie bombę. Mam przy sobie czwórkę.
Jak się tej broni używa?
Nie zalecam.
Siema. Siema. Ej!
A!
Zrobiłeś.
O kurwa, stary!
Uff!
Kurwa, stary!
O!
Przypadkowo nie wiedziałem, jak się broni obsługuje! Nie wiedziałem, kurwa!
Podaj się, podaj się, podaj się.
O!
Ty się podaj, jesteś...
Ty chłopie nic nie zrobisz im! Ty chłopie nic nie
Z drugiej strony. Cio, zostań tu, zostań tu.
O!
Siedzisz...
Podaj się.
O!
Kulkę w łeb dostaniesz.
Dobra.
A ty co, jesteś tak... O kurde.
Podaję się.
Za tobą, poddaj się, za tobą.
Poddaj się. Poddaj się. No, jak się z tego strzela, no?
Masz kulkę w łeb, Zara. 3.
Nie, dobra, czekaj, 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 czekaj,
Ręce.
O!
spokojnie, ej.
Ja jadę do tego.
Chłopaki, macie tam kolegę, nie?
No, mamy i
Daj ręce, ręce, ręce do góry.
ręce do góry. Nie przekonasz nas niczym.
No dobra.
Pilnuj go tu.
Idź po tego, idź po Jake'a.
Ja go pilnuję go. Stój tu, stój tu. Trójka nas.
Jak się używa tej broni, no. To samo strzela!
Ej, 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 nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
No to samo strzela! Ej, to samo strzela!
Rzuć broń, rzuć broń, rzuć broń.
Ej, pomocy! No dobra, rzuciłem. Ej, to samo strzela mi, strzelała mi ta broń sama.
Jeśli zobaczę cię na mieście, nie żyjesz.
Ej, ja go... Jake? Ej, ty... No dobra, ty żyjesz, dobra.
I wy dwójka macie przewalone.
To prędzej nie ja.
Dobra.
Nie, wy macie.
Ej.
Dobra, wsiadacie.
Albo ho, na piechotę wrócimy, na piechotę.
Siadać.
My sami wrócimy, wiecie.
Nie macie wsiąść.
Dobra. Jak niby?
No, musi... Ej.
Dobra, Jake, ty nic nie widziałeś.
Musisz mieć strzela.
Cicho bądź, ty nic nie widziałeś.
On tutaj jechał. Ej, on tutaj jechał.
Ty nic nie widziałeś. Żadnej, no nic nie widziałeś.
Skąd ty to masz?
Dam ci 20 dolarów. Dobra, no dam ci 20 dolarów, jak o tym zapomnisz. No i nikomu nie powiesz.
Drop Utopia.
Okej?
Drop Utopia.
Okej?
Nic nie potrzebuję.
Mhm. No to dobry kolega z siebie.
Ej, powinniśmy wrócić do domu.
No wiem.
To jest jakiś pokój.
Wynocha.
Dobra, no.
Wynocha.
O kuźwa. Po pierwsze, ej, <laughs> skąd ty masz, ej, Max, gdzie ty, skąd ty masz takie AirPodsy?
Chodź do...
AirPodsy, no ile one kosztowały? Te AirPods twoje, ile one kosztowały?
Ej, nie pamiętam, dawno kupowałem.
A kto
Czekaj, dam ci stronę.
Ty teraz będziesz spać, kumasz?
no.
Taka polska strona Olej.
To jest twój nowy pokój.
Polska, a to Polska jest tego.
Olej.
No my mamy do Polski dużo kilometrów.
Będziesz miał najgorsze tortury, kumasz?
Czekaj, jaka?
Olejx wpisz.
Nie.
Jaka?
Już z tego domu nie wyjdziesz.
Czekaj. Mów teraz.
Olejx.
Przekonamy się, kolego.
No.
O jest.
I tam sobie szuka.
Ty, jakie tanie wszystko!
No to powodzenia.
Co to takie tanie?
Broń dawaj.
Ale jaką broń?
Broń.
Nie ma.
Ale ja nie mam żadnej broni.
Skąd miałeś broń?
No.
On ją wyrzucił dawno.
Wyrzuciłem.
Gdzie ją wyrzuciłeś? Gdzie?
No tam przecież tego, tam, no. AK czy MK? Nie, no dobra, to nie był AK.
Do wody.
To była karta debilu.
No to do wody to wywaliłem. Bo nie wiedziałem, jakby no. Bo się bałem, bo to samo strzelało.
No to nie włazić.
Live sobie poglądamy na TikToku.
Wy tu nocujecie dzisiaj.
Bo jakiś casting musi kończyć. O, mama mu wbiła, bije.
<laughs> Jaki nick, jaki nick?
Polonez ku. <laughs>
<laughs> Ej, patrz, ej, bo jakiś Oli 9 lat ma live'a. O, patrz, <laughs> Oli 9 lat. Burgery je.
O kur...
<laughs>
Ej, słyszałeś te strzały? I gaśnica. A tam były strzały jakieś.
Co się dzieje?
Strzały jakieś były.
Kuźwa.
Ej, słyszałeś to?
Dobra, spać musimy.
Jakieś strzały były.
Iść w sumie.
Gdzie on jest?
A ty co próbujesz? Co ty próbujesz?
Ej, ktoś tu jest.
Ej, strzela, kuźwa!
Ktoś puka.
Ten jest przejście.
Co?
Ej.
Co pan potrzebuje?
Dobry, dobry.
Max. Ej, Max, ej, chodź do mnie, patrz, patrz,
Dobry.
Ja jakieś tam rury w kiblu sprawdzić.
ej, patrz. Patrz, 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 przejście, chłopie.
Wiem.
Co ty? Ziomek, broń dajesz.
Rury w kiblu?
No, rury w kiblu.
Ej, kuźwa!
<laughs>
Pa, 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 Utopia tu jest.
Zapomniałem zamknąć.
Gdzie?
Dobra. Chodźcie.
No bo ja już chyba idę spać,
Gdzie?
Trzeba odpocząć.
bo jest... Która jest? Jest pierwsza w nocy, ja idę spać.
Rel.
Kuźwa. Ała.
Druga. Druga jesteś.
No zara długa. Długa, no. Długa zara. Druga.
No długa, zara, długa.
Dobra, to ja idę spać.
Pobudka. Pobudka, panowie.
O, już.
Macie godzinę do szkoły.
Idziemy.
Zrobiłem wam śniadanie z grilla.
A to luz.
Dobra.
A ja muszę...
Macie godzinę, macie tutaj śniadanie, macie.
A ja muszę do śmietnika wyrzucić tego burgera starego.
Idźcie usiąść. Muszę wam coś powiedzieć. Nie wiem, czy będziecie ucieszeni lub nie.
A co?
Ale będę miał pracę. Mam pracę. No i jakby od dzisiaj jestem nauczycielem.
Ja.
I będę uczyć trzecią A.
Ja.
No i będę uczyć trzecią A. WF-u.
Czyli nas.
No to weszło.
No.
Dobra, i zjadłem, już nie chcę.
Zjedzcie.
O, to dobrze, to dobrze, to dobrze.
Ja już nie chcę.
Brawa, brawa, brawa.
Dobra, ja się idę przebrać, bo się jeszcze nie przebierałem.
Się
Ja się idę przebrać.
Dobra, będziecie dzisiaj szybciej w szkole, bo ja muszę być szybciej. Bo muszę jakichś pierwszaków uczyć.
Ja się brałem.
Dobra. Dobra. Mogą być ciuchy?
Dobra.
Mogą być. Fajnie.
Poczekaj, bo ja też się muszę przebrać.
Real Madryt najlepszy. <clears throat> Czekaj, dobra, ja sobie idę live przeglądać jeszcze chwilę po kino.
Dobra, to jest
Dobra, jadamy już. Gdzie wy jesteście?
jakiś Oli 9 lat. Oli 9 lat ma jakiś live.
No, <laughs> i to jest ten co wczoraj. Burgery jest znowu.
Idziecie, jadamy.
<laughs> Burgery je.
No otwórz.
David, a ty znasz takiego typa, no na TikToku, taki Oli 9 lat?
Wy na pierwszej lekcji macie WF. Ej, wy na pierwszej lekcji macie WF.
No.
No. A ty znasz tego typa Oli 9 lat?
Jakiś auto.
No, na TikToku? No, bo jest taki...
Jak coś to czeka.
No.
Ty, WF mamy, e.
WF mamy, kolego, WF.
Ty gościu, WF.
<clears throat>
WF, ale on jest niski. What the hell?
Czekaj.
W szeregu.
Źle mi się skojarzyło. No pomyliłem pana. Pana, no pana. <clears throat> Pana. Dzień dobry. Dzień dobry za spóźnienie.
Ustawcie się w szeregu.
Chodź, chodź.
W szeregu się ustawcie. Dobra. Kolejny odlicz.
Ra.
2.
Powiem wam jedno, bo macie niezłe poczucie humoru. Na to poczucie humoru macie 20 kółeczek. A ty, Raman, masz 30 zatrzymane tylko osoba bez pozwolenia.
Podejdź, chodź.
Ej, David, ej, no panie nauczycielu, <clears throat> panie nauczycielu.
Chodźcie, chłopaki.
Tak? Nie po imieniu.
Mogę iść do toalety? Mogę iść do toalety.
Możesz.
Ej, Max, chodź też do toalety. A Max idzie ze mną.
Dobrze. Jak coś, to krzyczcie.
Dobra, tu gdzie toaleta?
Na górze.
No chodź.
Draputopia tam napisali przecież raz, nie patrz. O, czekaj, boys.
Czekaj, gdzie jest? O.
A tylko jedno.
Dobra. Ja sobie coś tutaj ten. Ja, no nie, ja jest.
Przepraszam, ale muszę do toalety iść szybko.
Dzień dobry, chłopaki.
Siema. O!
<laughs>
Siema, chłopaki.
Kuźwa, wiedziałem, że to.
Z drogi, śledzie, kupsko.
Miałem tak. O kurde.
Ach. Dobra, wbijamy tam.
Klepiemy. No, chodź tu.
Co ty tu robisz?
Dostałeś w głowę, no. Jak ty się...
Czekaj,
Ała!
Lepiemy go, lepiemy go.
czekaj, kuźwa, ej, uciekamy ze szkoły? Uciekamy ze szkoły?
Klep go, dobra, jeden.
Uciekamy!
Klep, klep, klep.
Uciekamy!
Dobra, dawaj, uciekamy.
Poszli na salę, szybko, uciekamy!
Ej,
Chodź do
Ale
przecież...
Starbucksa, chodź do Starbucksa, chodź do
nauczyciela zabiliśmy.
O nie, chodź!
Starbucksa. Tak.
Jakaś przecież broń.
Ale broń, no to.
Chodź, chodź, chodź. Bierz broń z auta, bierz broń z auta.
Uciekaj, idzie, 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 uważaj, idzie. Coś koło policji, przed policją. Dobra, 3, 4.
Ej,
Jadą, kuźwa.
O, chowaj się, za autem.
O kur... Ała, ała.
ej, dostał w nogę dostał, łysy.
Ała, ała.
Co ty? Chodź, chodź.
Dostał w rękę.
Ach.
Łysy dostał w rękę.
Pomóż, pomóż. Ała.
Nie mam innego wyjścia.
Witam kolegów. Chodź, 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 chodź.
Cały poraniony!
Dobra, dobra, biorę tego jednego.
Dostał.
Och.
Zostaw go młodego.
Och.
Żadne. Kurde, nie mogę. Podaj.
O!
Podaj się, podaj się.
Nie ma szans. Nara.
Poda się.
Podaj się.
Fuck, nie.
Ty, łysy.
Poddaj się. Rzuć go.
Och.
Ja mam pistolet, nie? Mogę zabić waszego kolegę w każdym razie.
Och.
Go puszczę.
Pomóż, Max, pomóż.
Co dasz mi za to, że go puszczę? Słyszysz?
Max.
Po prostu go puść.
No dobra. Ale to jest wasza ostatnia szansa, kolego.
Dobra.
Nie zabiłem go tylko dlatego, że jest młody.
Draputopia. Ej, halo, potrzebujemy karetki.
Dobrze, jaki adres?
Niech pan tutaj sprawdzi, tu.
Dobra, musimy go tu na razie odłożyć, bo jest inna, poważniejsza sprawa.
To pan gada. On ma.
Gdzie?
Dobra, dobra, dostał mocno w głowę.
Dobra, ja tobie podam leki i ty sobie trochę poleżysz.
Masz wodę, kolego.
<clears throat>
Kurde, no jest nieprzytomny. Dobra, trzeba kurtynę nałożyć, słuchaj.
Ej. Tatusiu, gdzie jedziemy?
Ty gdzie ja jestem?
Tatusiu, gdzie jedziemy?
Jedziemy
Ty gdzie ja jestem?
na przyjazd.
Max? Max? Czekaj, ty gdzie ja jestem?
Tak. S.
Ty co ja taki mały? Co ja mam za ciuchy?
Jaki bocik? A! On nie panuje, on nie panuje, jaki debil, jaki debil, rozbije się!